Hejos, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, a oto obiecywany e, materiał z Don't Starve, czyli Nie Głoduj. E, jest to produkcja kanadyjskiego e, studia Klei Entertainment. E, no i tak, mamy za zadanie przetrwać. E, Wilson za sprawą e, demona, czyli ten tutaj bohaterek, o, nawet myszka jest. E, ten tutaj e, osobnik trafia do dziczy e, i my mamy za zadanie pomóc mu przetrwać. E, no i tak, wydaje mi się, że zaczniemy sobie... E, moment, moment, bo coś jest nie tak. O, teraz działa. E, zaczniemy sobie rozgryweczkę e, i raczej nikogo nie zdziwi, że polecimy sobie... Hmm, kogo my tu mamy? Jest Wilson, jest Willow. Mam odblokowane, nie grałem strasznie długo w to. Widziałem, że jakiś patch wszedł, yy, znaczy zaczął mi patchować grę. Mamy Wolfganga, który jest silny, ale wymaga dużo żarcia. Mamy Wendy, która ma e, siostrę do pomocy. Tu mamy robocika, którego mam zablokowanego, panią bibliotekarkę, pana Drwala Bobra. E, to jest Mim chyba, jeśli się nie mylę. I Maxwell, czyli ta postać, e, która tego Willowa do tego świata wciąga, ale my polecimy sobie standardowo Isaaczkiem. Okej. Eee, niestety nie wiem, jakie są jego statystyki. Mam kilka modów, które zaproponował mi gracz. Eee, one są, czy nie, nie wszystkie zaimplementowałem do gry. Eee, Pickle It, mapę i coś jeszcze chyba. Um, jeszcze z jakichś e, tych modów skorzystałem. A zaraz nawet e, powiem z jakich. E, już mówię. Display e, Food Values, e, czyli Isaac wprowadza tą postać. E, mamy tutaj też itemy z Isaaca, ale one są zbugowane i w trakcie kiedy ich używam, gra się crashuje, minimap e, i tak dalej, i tak dalej. E, no i tyle właściwie. E, więc polecimy sobie e, naszą giereczkę. O, wybierzemy sobie Isaaczka, kozaczka. E, no i lecimy.
I tyle. Bardzo e, fajna gierka. Tu się generuje świat. Ja ten świat mam domyślny, jeśli się nie mylę. E, no i tak, wszystko zależy od tego, do jakiego biomu trafimy, e, czyli e, jakie będzie ugruntowanie terenu, na nim żywność i tak dalej. Nie wiem, jak bardzo się zmieniła ta gra, bo ogólnie tylko ją tak wypaliłem, e, sprawdzić, e, co, co, co tutaj się stało ciekawego. E, te aktualizacje mnie troszeczkę e, e, zgasiły, bo myślałem, że tych aktualizacji nie będzie, a jednak. E, no i tyle. O. Świat się generuje i zaraz pewnie trafimy. E, nie wiem, będziemy, będziemy oglądać intro, tak mi się wydaje. E, właśnie, po tym crashu e, niestety zresetował mi się Isaac i musiałem e, dalej eksplorować ten przepiękny świat e, Wilsonem, czyli tą główną postacią. Mam nadzieję, że już tak nie będzie. E, niestety widzę tutaj jakiś problem, brak odpowiedzi. Ja musiałbym e, w ustawieniach Mirilisa zmienić to, żeby nie było myszki, ale to w następnym odcinku myślę. Okej, no i mamy. To jest Maxwell. Ja nie jestem dobry w tą grę, więc nie oczekujcie, że ja tutaj popiszę się skillem. Znam jakieś tam zasady. Proszę nie reaguj się, dziękuję. Schowam to, tę, tę myszkę tutaj. O, kwiatki zbieramy. Kwiatki odnawiają nam życie. Pszczółki są neutralne póki co. Nie powinienem im zabierać kwiatków, ale trudno się mówi. O, e, mamy marchewkę, zbieramy trawkę i inne tego typu rzeczy. O, przepraszam. Mamy krzemienie. E, to pozwoli nam e, stworzyć pierwsze narzędzie w naszych rękach, czyli siekierę. Będziemy mogli ścinać drzewa, tym samym budować e, wszelkiego rodzaju ogniska. Widzę, że e, ten marchewka się... A nie, co to jest? E, moment. Zerknijmy, co to jest. Radish, czyli e, rzepa czy mandragora. E, dobra. Zbieramy kwiatki. Naj-, najważniejsze są krzemienie. Ja zbieram wszystko z kwiatków. Będę mógł e, zrobić później wianek, który ustabilizuje mi, wynormuje ten poziom zdrowia, zdrowia psychicznego. Tym samym nie będzie spadać e, w nocy i tak dalej, i tak dalej. Okej, zbieramy patyczki. E, poruszam się e, w... O właśnie, poruszam się e, klawiaturą. Nie używam myszki. Tu widzę jakiś biom. Mam nadzieję, że tu będą jakieś kamienie i, i te inne rzeczy. Stwórzmy sobie pierwsze narzędzie, a tym narzędziem jest siekiera. I zaraz sobie pościnamy jakieś drzewka. O, to co ważne, zbierać krzemienie. Na samym początku te krzemienie później będę miał dużo, więc się mm, nie przejmuję tym.
Ot. Ścinamy drzewka. Najważniejsze przetrwać pierwszy dzień. E, na razie będzie łatwo. Jeśli się nie mylę, do piątego dnia. E, czy coś w ten deseń. Szyszki zbieramy, szyszki można sadzić z szyszek. A, a nie, jednak nie ma, nie ma biom, biomu pustynnego, na której zna-, znajdują się zazwyczaj e, bawoły. O, czy inne tego typu zwierzęta. Także znajdują się króliki często. E, no ale są kamienie, a ja potrzebuję samorodków złota, żeby stworzyć Science Machine, czyli maszynę, która e, pozwoli mi <clears throat> troszeczkę się rozbudować i założyć jakąś główną bazę. E, o. No. Izaczek jest kochany. Zetnijmy jeszcze to drzewko. E, tego drzewa muszę mieć dużo. Znaczy to jest tak, e, drzewo daje nam zero przecinek dwadzieścia, jeden przecinek dwadzieścia pięć poziomu e, naładowania ogniska. Czyli jeśli dorzucamy drewienko, e, to ten poziom rośnie. E, mamy minimapkę tutaj do góry. Mam nadzieję, że wam do czegoś po-, pomoże, wam w czymś pomoże. Niestety, e, problem jest w tym, że e, przy minimapie nie mogę odpalać mapy. I na przykład to troszeczkę utrudnia sprawę, bo nie widzę, gdzie są pułapki. E, ta minimapka jest mała. Zobaczę jeszcze, czy da się zmienić jej rozmiar. E, o, ale też, żeby wam to zbytnio nie przeszkadzało. Mm, o, i tyle. Rzepki zbieramy, czy mandragory. Okej. Tak coś przeczytałem, może mi się... E, o. E, w takim biomie mo-, możemy znaleźć pająki. Tam są borówki. Borówki także się przydadzą, żeby uzupełnić nasz poziom głodu. Jest to jeden, jeden z lepszych mm, i łatwiej dostępnych zaspokajaczy e, głodu, jeśli można to tak nazwać. O, mamy króliczki i mamy... O, e, tu mamy krasnala i jakieś inne rzeczy. Krasnal ogrodowy. E, wiem, że to jest potrzebne do... Coś tutaj jest z, z tego potrzebne do Maxwell e, Door, czyli później przechodzimy taki e, typowy e, survival. Tam musimy przetrwać. Kwiatki zbieram, bo e, jeśli zbieram kwiatki, a uzupełnia mi to e, poziom mojego zdrowia psychicznego, co jest ważne. O, i zbliża się noc, już jest troszeczkę ciemniej. O, krzemienie. O, tam mamy borówki, idziemy po borówki. Kurczę, y, trzeba, ważne, żeby y, głód ten uzupełniać, ale zbieramy wszystko, y, co jest y, w zasięgu. Y, to jest pierwszy dzień, więc uzupełniamy zapasy do takiego stopnia, żeby y, w miarę przetrwać.
Okej. Okay. Po prawej do góry macie wskaźnik dnia i nocy, czyli kiedy skończy się noc i tak dalej, i tak dalej. To mam króliczą norkę, mógłbym sobie zrobić, zrobić pułapki, ale może jeszcze nie chcę tego zrobić. O, coś mi wyskoczyło, coś mogę stworzyć nowego, nie wiem co to jest, ale o. Zbieramy. Zetniemy sobie drzewko. Eee, no i od... Kurczę, ja mus, muszę doczytać troszeczkę o tej grze. Eee, grałem w nią dosyć dawno. Eee, strasznie mi się podobała, ale strasznie lamiłem w nią. Eee, i, i wcale nie było tak łatwo. No to jest coś, co lubię, czyli nie, nie jest łatwo, tak? Eee, w grze. Jeszcze troszeczkę mamy tego czasu, więc mogę sobie jeszcze poeksplorować, ewentualnie wydobyć jakieś tutaj surowce. Eee, o, krzemień. Jak najbardziej. Z tego co wiem, to, znaczy z tego co widzę, to zmniejszyli wytrzymałość narzędzi, czyli siekiery i pikaksa, czyli kilofa. W sumie z tego co widziałem, to bardzo to zmniejszyli wytrzymałość. Chyba że mogę się mylić, mogłem czegoś nie zauważyć, mogłem coś przeoczyć wcześniej. O, widzicie, zaraz mi się rozwali ta siekierka. O, ostatnim e, udało mi się, o. Stwórzmy sobie jeszcze jedną siekierkę. Zbierzmy krzemień i rozpalmy ognisko, co by przetrwać. O, ja sobie zrobię tutaj. Pójdę wy-, wydobyć. A co ważne, trzeba się chować przed gru. Gru to jest yy, taka paskuda, która zadaje nam obrażenia, jeśli nie trzymamy się ognia. Okej. Myślę, że to ognisko. A rozpalmy sobie, yy, będziecie lepiej widzieć wszystko. Dołożymy sobie drewienka. O, tutaj ładnie. O, i możemy sobie w tym czasie pozbierać jeszcze. No jeśli wyszedłbym tutaj w, w tą ciemność, no to gru by mnie zaatakowała. I byłoby nieciekawie. Ona ma nas na kilka hitów. Także jedynym celem, który jest tutaj słuszny, to trzymać się blisko źródła światła. Inaczej nie jesteśmy w stanie przetrwać. Okej. Myślę, że tutaj już wszystko zrobiłem. Mogę jeszcze te saplingi zebrać. E, o. I trzymać się blisko. No i teraz tak. Trzeba poszukać biomu. Przejdę tutaj na lewo, tak mi się wydaje, albo pójdę dołem e, wzdłuż e, linii mapy. E, I poszukam biomu, biomu pustynnego, gdzie będą króliki. Będę miał łatwy, e, e, łatwe dojście do jakiegokolwiek pożywienia.
Ot, i tyle. I kamienie. E, żeby zbudować Science Machine i rozbić główny obóz. E, I postaram się zrobić to w takim miejscu e, mało dostępnym do oponentów, bo e, za jakiś czas zaatakują mnie pierwsi oponenci, a ci oponenci zwani są psami gończymi. E, no i z nimi jest problem. Będę musiał sobie zbudować włócznie, e, żeby przetrwać. Okej. Do tego czasu muszę znaleźć biom pustynny. To jest ważne. E, mogę sobie zbierać póki co. O, zetniemy sobie drzewko. A do tego czasu mogę zbierać wszystko po drodze, no, uzupełniając tym samym zapasy. O, a co to to? Czy ja mogę to zabrać? O, cholera. To był zły pomysł, zdecydowanie. Mam nadzieję, że to przestanie mnie gonić w pewnym momencie. Eee... Znaczy to są właśnie te psy gończe, nie? One za jakiś czas będą chciały mnie... Eee... To jest ice staff. Ja bym mógł je sobie zamrozić elegancko, ale to jest bardzo fajne i przydatne urządzenie. Widzę, że tam dwa już przestały mnie gonić. Eee, pójdźmy w dół zatem. O, większość przestaje mnie gonić już. No więc całkiem spoko. Jeśli będą dwa, to ja je tym ice, tym, e, ice staffem załatwię. O! I tyle. I mam już pierwszą broń, która w pewnym sensie mi pomoże e, w większości. Siekierą trudno rozwalić jest e, psy czy jakie inne. O! Siema. Dziękuję, one obronią mnie, zabiją pieska, a ja sobie zabiorę mięsko, o ile mi nie zeżrą te świnie. E, o, i jeszcze mamy... Zobaczcie, jak ładnie. E, zaczęło padać. No i tyle. I mamy pierwsze berełko. E, Ice Staff jest całkiem spoko. Niestety, co ja bym mógł wyrzucić? E, nie wiem. Wyrzucę to drewno. Okej. To mi nie jest potrzebne. Nie jem monstrutów. Właśnie, ja jestem głodny. E, trzeba pomyśleć o jakimś jedzeniu. Zjedz to na razie. O! Rzodkiewki fajnie uzupełniają. Rzodkiewki, czy rzepy, czy mandragora e, ładnie uzupełnia. Ja muszę zobaczyć jeszcze tłumaczenie dokładne tego, bo ja nie jestem pewien, a nie chciałbym... O, patrzcie, jest biom pustyny. O, zobaczcie, od razu przestało padać. To jest miłe. E, I tak, ja mogę na przykład króliczki sobie zabijać w różny sposób. Jednym ze sposobów jest właśnie ice staff. Mogę je zamrozić e, i po prostu je rozwalić. E, te psy plus burza spowodowały, że e, mój poziom e, jakoby zdrowia psychicznego troszeczkę e, podupadł.
E, co to oznacza? Że będą pojawiać mi się halucynacje. W pewnym stopniu te halucynacje mogą zacząć mnie atakować. E, jeśli mm, zejdą do krytycznego poziomu, ja mogę sobie uzupełniać ten poziom zdrowia psychicznego, na przykład zbierając kwiatki. E, I to jest bardzo miłe. Ot, mogę zrobić tu pułapki. Tu już widzę, że mam e, potencjał e, zbierania żywności, czyli mięsa, kąsków mięsnych, e, które też mi pomogą w pewnym stopniu. Ok, tu mamy kwiatek. Widzicie? Te, zobaczcie sobie na ten mózg, e, czyli moje zdrowie psychiczne. Ono rośnie, kiedy e, zbieram właśnie te, e, te kwiatki właśnie. Ok. To co ważne, e, to znaleźć gdzieś tutaj blisko e, kamienie. E, I to nie mogą być zwykłe kamienie, tylko kamienie e, z samorodkami złota. O, zbieraj, Isaac. E, Z samorodkami złota. E, I fajnie byłoby, gdyby były też tutaj bawoły. E, Bawoły w stanie godowym mogą mi pomóc, na przykład z drzewcami, które mnie gonią i innymi oponentami także, które mnie gonią. E, Mógłbym zostawić tu pułapki, ale może jeszcze na razie nie chcę. <clears throat> Jeszcze na razie zrezygnuję. Kiedyś polowanie na króliki było zdecydowanie łatwiejsze. Tutaj mamy muchomory, ja na razie ich nie zbieram, bo muszę doczytać e, dokładnie, e, jakie z tych muchomorów, jakie ma działanie. E, zawsze jest jedno pozytywne, drugie jest negatywne, więc trzeba z nimi uważać. E, o. I tyle. Mam kwiatki. Idziemy zbierać kwiatki. E, bardzo przydałyby się kamienie. E, ogólnie fajny biom. Taki biom lubię. I widzicie, e, mogę założyć w takim miejscu bazę, bazę. Wtedy, gdybym założył na przykład tutaj, to te psy musiałbym się obudować z każdej strony i te psy mogłyby mieć dostęp, czy inni oponenci mogliby mieć dostęp e, z każdego miejsca. A gdybym założył tutaj małą bazę, to wystarczy tutaj obudować i też jest git. E, dobra, załóżmy siekierę. O. I mam ice staffa. Pięknie. Pięknie się zaczyna. Kurczę, ice staff mi pomoże trochę, e, na przykład w walce z tymi psami. One są paskudne ogólnie, więc trzeba na nie uważać bardzo. Ja muszę pilnować e, tej pory, e, kiedy zbliża się noc. E, o, tutaj mamy coś takiego jak wormhole. E, to przenosi nas w inną część mapy. Coś w rodzaju teleportacji. E, czy to nie jest Evil Flower? Nie, to jest zwykły kwiatek, spoko. E, czyli jak najbardziej mogę to zabrać. E, źródło światła także... O, słyszę pająki. Tak, są pająki. E, z pająków mogę pozyskiwać e, silk. E, z silku mogę robić przeróżne inne rzeczy i one be-, silk jest bardzo, bardzo, bardzo przydatny. E, ale to później. Czyli jedyne, co mi brakuje, to kamieni w tym rejonie. I to by było genialne miejsce, żeby e, założyć obóz. Nasz pierwszy wspaniały obóz. Okej.
E, właściwie ten mod z Isaaciem e, miał także, e, znaczy Isaac był wyposażony w kostkę D sześć na samym początku, ale nie wiem, do czego ona służyła. Mamy kupy. Skup, kupy mogę wykorzystywać w różny sposób, mogę je palić. E, właśnie, przydałby się Chester. Ale na razie odłożę tą kupę. Tę kupę. O, zobaczcie, co tutaj mamy. Tutaj mamy pochodnie, e, liny i inne bzdety. E, czy tak? Liny ja z miłą chęcią bym zabrał. E, tak, zjedzmy sobie te... O, cholera, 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 cholera. Miałem fuksa. Uff. To się nazywało bliskie spotkanie z Gru. E, tym samym śmierć. Nawet mnie nie uderzył. To mnie cieszy. Czyżby wydłużono czas... E, ten czas, w którym... E, o. I właśnie. Możemy sobie o, ugotować e, te marchewki. One wtedy są bardziej pożywne. Więc ugotujemy sobie z cztery. Myślę, te odłożymy. Te zjemy w tym czasie. O, to co ważne, crockpot e, i tak dalej, i tak dalej. E, to będzie nam przydatne w pewnym stopniu. E, na przykład do gotowania. Gotowanie jest to jedno z lepszych e, źródeł pozyskiwania pożywienia. Tak samo suszenie e, i inne tego typu ogródki, e, et cetera, et cetera. A co tutaj leży? Czy to jest... Aha, to jest... O, no spoko. E, myślę, że na tym ogniu jeszcze dotrwam. E, właśnie, co tutaj jest? Tutaj jest jakaś skrzynka e, i gnom, czyli krasnolud ogrodowy. Ja się w tym czasie napiję, przepraszam. Właśnie, muszę też pilnować czasu. Myślę, że jeszcze jeden dzień dotrwamy do nocy i sobie skończymy odcineczek, a ja sobie nagram w tym czasie kolejny. E, tak. Na razie lin myślę... No a wiecie co, wyrzucę to mięso. E, u, zjadłem to mięso. To było złe. Moment, save. E, weźmy to. Ja sobie odnowię później ten, te zdrowie psychiczne. Właśnie. E, czy ja mogę zrobić już wianek? E, wianek, o. Zrobimy sobie wianek, założymy sobie na główkę. E, I teraz to zdrowie psychiczne będzie nam e, diametralnie rosło do góry, więc na razie nie mam się czym przejmować, jeśli chodzi o to. Kurczę, fajnie, tu mamy silk i tak dalej. Widzicie już jakieś są pierwsze rozmycia, to oznacza, że nasze e, zdrowie psychiczne nie jest, nie stoi na najlepszym poziomie. E, I tyle. Ale jesteśmy najedzeni, w miarę wszystko jest ok. Oho. E, skały, skały, tak bardzo skały. E, ten biom jest naprawdę przyjemny, pod warunkiem, że znajdę te skały. Jeśli ich nie znajdę, no to troszeczkę lipa, nie ukrywam. O.
Będę ich szukał. Kwiatki zbieramy po drodze. Okej, jeszcze mogę dwa razy trawę zebrać, a później jeszcze co, coś się z niej wytworzy. Tu są pająki, na nie trzeba uważać ostrożnie. E, mógłbym na przykład zabijać pająki. O, widzicie. E, aha, tu mamy tropko elefanta, e, ale o tym później. E, na razie nie mam szans z nim. E, z elefanta można coś tam zrobić. E, o, i plecak, właśnie, ja muszę zrobić plecak. E, tylko jak ja mogę zrobić ten plecak? Potrzebuję to, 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 to i Science Machine właśnie, więc jeszcze będę musiał trochę przeczekać. E, ten plecak bardzo mi się przyda na chwilę obecną. Nadal jest eksploracja. E, na razie nie mam się o co martwić, pożywienie mam i tak dalej, i tak dalej mam. Mm, no i tylko problem tkwi w tym, że nie mam tych skał. A żeby podążyć dalej z fabułą gry, czy z dalszą rozgrywką, musiałbym znaleźć te skały. Ot, i tyle. Będziemy się zawracać powoli. A w żadnym wypadku nie nawracać. To nie jest Związek Pogromców Jehowy. O, i tyle. E, trawkę mamy. Na razie nie będę tego zbierał. O! Widzicie? I mamy jakieś kamienie. Ja już powoli... Coś tu jest. Są jakieś kamienie. A to jest ważne. Te kamienie nie są z samorodkami. Te kamienie z samorodkami są nieco wyższe i widać takie żyły złota wypływające z tych kamieni. Okej. Okay. Więc dalej. Ale to jest dobry trop, bo tu mogą się gdzieś te kamienie znajdować. Wiecie co? O. Ja sobie założę tu obóz gdzieś. Pierwszy mój obóz. I tyle. I pójdę dalej szukać, bo tu jest piękne, piękne miejsce, żeby przetrwać. O, i tyle. I tak, tu widzę już jakieś kamienie, więc najwyraźniej mogą się tu znajdować samorodki złota. Te, te kamienie z samorodkami złota, ja sobie przeeksploruję je. I tak, dojdę tutaj, bo widzę, że o, w pewnym miejscu się to zatrzymuje. Niestety nie jest to wymarzone jakieś miejsce, ale dobra. Może być tu. Tu mam las. Poczekamy, jeszcze kawałek się przejdziemy. Może będzie jeszcze lepsze miejsce i będzie gitara. O, blisko mi do lasku i tak dalej, i tak dalej, czyli pozyskiwanie wszelkiego rodzaju drewna, e, innych surowców. O! I to jest ładne miejsce. Tak mi się wydaje. Czy to może? Tu gdzieś? Yy, od? Nie, myślę, że tam było spoko miejsce. Nasionka zbierzmy. Odejdź ptaku. Yy. Nasionka mogę później, żeby zrobić pułapki na ptaki i ewentualnie lurować je do tej. E, dobra, w takim razie przeczyśćmy sobie tutaj.
E, o, i myślę, że tu jest fajne miejsce, żeby sobie stworzyć e, nasze ognisko. I tak, e, kamienie. Potrzebuję kamieni, więc muszę iść już wydobyć te kamienie. E, stwórzmy sobie... Znaczy tak, muszę coś zrobić, muszę coś wyrzucić. To na razie mi nie jest potrzebne. A, wyrzuć to proszę. O. Idziemy wydobywać kamienie. E, jeszcze raz będę musiał coś wyrzucić. Tego gnoma zostawię tutaj, tak tu będę miał obóz, więc to i to mogę sobie zostawić. Od. O. I tyle. E, pójdźmy szukać te kamienie. Na, te, na tej minimapce niestety nie widzę, gdzie te kamienie były. E, I to jest problem tej minimapki. Wiem, że wam to ułatwia troszeczkę orientację w terenie, e, więc dlatego, że wam to zostawię. O, żeby jakoś uszanować. I tyle. Gdzie są te kamienie? Halo. Halo, halo, kamienie, są kamienie. Muszę mieć jakiekolwiek kamienie, dwanaście zwykłych choćby. To wyrzucimy. To nie jest potrzebne, chyba że coś się zmieniło. To najwyżej później się zmieni jakoś. O. Zbierajmy kamyszki. I tu na dole gdzieś były jeszcze. O, dobra, tu już widzę te kamienie. Czyli na, min na minimapce są widoczne. Gorzej z tymi pułapkami, są mało widoczne, nie, nie ukrywam. Dobra, pilnujemy nocy. Muchomorek, on się schowa później na noc. O, o tam są dwa kamienie. Wezmę, podejdę do tych kamieni i rozpalę sobie ognisko. O, i tyle. Czemu nie mogę zbudować? Nie rozumiem, czemu w tamtym miejscu nie mogę zbudować tego. Zaraz zginę, bo... O! Jest gitara. Weźmiemy sobie te nasionka póki co. E, dołóżmy sobie troszeczkę do ognia. A, halo, podnieś to. Okej. I możemy sobie wydobywać tu. Tu na razie gru nas nie e, trafi. Tego nie chcę. O. E, potrzebuję dwanaście kamieni do tego, żeby stworzyć to ognisko, to campfire.
Właściwie co to jest ten nitr? To jest... Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Nieważne. Dobra. E, to wyrzućmy. E, zbierzemy sobie tą trawkę. Póki co. O, mogę sobie zebrać dwie trawki. E, no i dobra, poczekamy na koniec dnia, e, na koniec nocy. E, w dzień pójdziemy sobie w miejsce, gdzie stworzymy sobie obóz, zrobimy sobie campfire e, i myślę, skończymy. Od ten odcinek. Ładnie się szykuje, mam jakąś broń, ewentualnie mogę się czymś bronić już. Yy, o, trzeba coś zjeść, to jest ważne. Nie jedz tego, tylko o. Sobie usmaż najpierw i teraz sobie zjedz. O, poziom głodu yy, zoptymalizowany. No i dobra. Pięknie, będzie saving, będzie lag. Quick lag mały. Halo, halo, nie ma quick laga. A to mnie, o, jest. Teraz zatrzymam się, no i mogę eksplorować dalej. Yy, dobra, pójdziemy w tamto miejsce. Ono jest tutaj. Założymy sobie nasz obóz, co bym widział na minimapce, gdzie on się znajduje. No i sobie skończymy. O. Tu byłoby chyba lepsze. Nawet rozwiązanie. O, nawet nasionka sobie zbiorę po drodze. Ale chcę też mieć dostęp do tego biomu e, z drzewami. No drzewa są bardzo przydatne. I tyle. Ja będę mógł sobie sadzić je później, więc będzie całkiem nice. O. I tyle. Fire pit. Nice. Eee, no i tyle. Myślę, że na razie sobie skończymy naszą przygodę z, z, z Isaaczkiem w Don't Starve. Eee, ja mam nadzieję, że oczywiście nim nie będziemy głodować. Kończymy na dniu czwartym, a ja zapraszam na kolejne odcinki z tegoż tytułu. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.